Legends never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become
Hejka pszczółki, ja jestem Miodka S S O. E, chcieliście nagrywanie z kamerką, to macie. To jest środowa aktualizacja i obiecany kodi. I takie. Znaczy jest tu far, bo to jest z Farah, ale ja to już robiłam i po prostu bo się nie nagrało z dźwiękiem, czekajcie. Dobra, jest okej. Tylko teraz swojego Andaluza muszę znaleźć. O, tu jest. Hmm. Dobrze, pójdziemy zobaczyć. Nie, bo tam nie wszystkie. No. Jakieś różne zadania, bla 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 bla. Słuchajcie, a jak próbowałem to nagrać, to był taki przypał. Zgubiłam konie. Po prostu z Valedale biegłem pieszo do Moorland. Hmm. Chcieliście nagrywanie z kamerką, to teraz jesteście na mnie skazani.
Whatever it is, I'll be there when you need me. Now you know where to go when you're feeling kinda low.
Ła, o, czemu ja sobie wszystko walę?
Be alright, it's gonna be alright. When trouble comes knocking on your door, I'll be thousand times or more.
Okej, czemu ja jadę tu?
'Cause that's what, that's what friends are for. When others bring you down, I will always be around. I'll be there, I'll be around. I'll be there.
Ej, ale ja tam mam zadania. Czemu? Aha, bo może jakieś nowe. Trzeba zebrać. Wiecie, dźwięk wyciszę.
Powinno być tylko to, bo to, to i to, to jest bez sensu. Wyciszam tylko to, nie ma żadne, żadnego dźwięku. To jest Star Stable.
It's gonna be alright.
Czyli wyciszając to jakby wyciszałem wszystko. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Comes knocking on your door. I'll be there a thousand times or more. 'Cause that's what, that's what friends are for. When others bring you down, I will always be around.
Okej.
I'll be there.
I nie było powiadomienia, że coś, coś mu jest. To jest godzina dwunasta dwadzieścia sześć.
'Cause that's what, that's what friends are for. I'll be there. From early in the morning to late in the evening.
Tak jakby...
Whatever it is,
Ach, ta piosenka będzie lecieć w kółko do jednej godziny, gdyby ktoś pytał.
where to go when you're feeling kinda low. It's gonna be alright. It's gonna be alright. When trouble comes knocking on your door, I'll be
To jeszcze za- zapytajcie, czemu nie jedę podwózką.
times That's what
Bo jestem biedna. Czekajcie. Y, y, myszka jesteś, tu jesteś.
I will always be
Co? Ale ja mia... Dobra, nieważne. Nieważne, nie wiem skąd dostałam szylingi. Jurwik, jak to nazwałam w kantarach. Kto pamięta?
That's what friends are for. I'll be there.
Wiecie co? Może ja muzykę zmienię, bo mnie już trochę wkurzy, że leci ciągle to. Okej, już jestem.
Here I am, though I wish I was braver. We all came here today.
Czekajcie, przyciszę to. Dobra. Chyba jest dobrze.
Across the morning sky in our hearts, you live on and on and on. It's time to say goodbye, say goodbye.
Może tak od piątku?
Head up high and with tears
Zamiast takich różnych piosenek będę puszczać swoją. Tak, wymyśliłam, ale ją jeszcze muszę nagrać.
It's time to say goodbye.
Say goodbye.
Twój... Stój, rumaku.
We face the first of days without you here beside.
Nie, nie ma. Okej. Okay. Chyba musimy jeszcze raz z Farah porozmawiać.
It's time to say goodbye.
Mm. Po tyłu, z tyłu, z tyłu ją, ale ja mam...
We inherited all of your magic, saw the fire we carry inside of us.
Tu nie ma, to z kim ja mam porozmawiać?
We will honor your courage forever. Never rest until your dream is done. Like the sun, you live on, a new dawn, across the morning sky.
Czekajcie. Czekajcie, to jest...
In our heart, you live on and on and on.
Nie. To mi się pojawiło coś nowego. Ale co my tu mamy robić? W Valedale.
It's time to say goodbye, say goodbye, say goodbye.
O, tu jest.
We hold our head up high and with tears in our eyes.
Okej, teraz trzeba ją znaleźć, wynaleźć.
We face the first of days without you here beside.
O, tam jest.
It's time to say goodbye. Say goodbye.
Wybaczcie zacięcie, po prostu czas nagrywania mi się prawie skończył.
Here I am, though I wish I was braver.
Okej.
We all came here today for a last goodbye.
Sorki za to. Nie, nic, nic, niech mi się nic nie otwiera, proszę.
Leave a rose on a grave of a mother.
Nie podczas nagrywania.
We will be bright again, we will ride again.
Boż, czekajcie.
Early in the morning to late in the evening. New dawn across the morning sky, in our hearts we live on and on and on.
Okej. Tu nic nie było. Tak, wiem. Wiem, co tu jest. Już to robiłam.
It's time to say goodbye, say goodbye, say goodbye. We hold our head up high and with tears in your eyes, we face the first of days without you here beside.
Nie, tu jest tablica. Czekajcie, jeszcze raz mogę odebrać te dwadzieścia szylingów?
It's time to say goodbye, say goodbye.
Okej. Czekajcie, czy ja, ma, ja mam do niego pójść, tak?
We face the first of days without you here beside.
Chyba. Tak, bo tu jest zadanie wymiany. No to on mi da szy szylingi, a ja mu dam herbatę.
It's time to say goodbye.
Okej.
We inherited all of your magic, saw the fire we carry inside of us. We will honor your courage forever.
Wow, wow. O, nie w płat. Czemu mój...
Never rest until
Hmm.
Piszcie w komentarzach hashtag miodka lama. Tak, jestem lamą. Tu jest jakieś coś takiego? Okej. On tam napi- pojawiła się chmurka, hmm, ciekawe. Tylko co jest hmm, ciekawe? Tak. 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 Dziki koń do niego mówi. Nie żartuję.
The first of days without you here beside.
Bla, bla, bla.
Time to say goodbye.
Nawet do niej nie podejdzie. No po prostu...
Say goodbye.
Czekajcie.
We face first of days
Co teraz? Mamy wrócić do Farah. Okej.
beside. It's time to say it's time to say goodbye, say goodbye, say goodbye.
Ła.
We hold our head up high and we tears in our eyes. It's
Powiem wam, że nawet mam tekst do piosenki i wybaczcie za lagi, po prostu wiecie, jak jest dużo osób. Patrz, tyle tekstu.
It's time to say goodbye, say goodbye, say goodbye. We hold our head up high
Nie. W jakąś godzinę to wymyśliłam.
It's time to say goodbye, say goodbye,
To niedużo. Czy nie? Okej, już jestem.
Am I strong enough?
A znowu trzeba przyciszyć.
Am I brave enough?
Jest okej.
'Cause I'm drifting farther and farther from home.
Czekajcie, a tu co? Nie, to jest sklep w Farah. Zobaczmy sobie. Nie, to jest wszystko to samo.
Where I stand, it looks kind of high, but I'm still jumping in.
Nie, my na razie nic nie będziemy kupować. Mi się te czapki podobają, ale...
'Cause I will try for you.
Ale sami zobaczycie, na co zbieram.
Do what you said
Jedna osoba już wie, ale nie powiem, kto to jest.
I never know how much I miss you.
Mm, koniu prze... Eee, nienawidzę kamerki zmieniać.
This is for
E, było, było, było. O.
This is for you. When I feel the wind blow,
Otwarte. Mhm, mhm, tak.
I know that you're here with me.
Czemu zawsze druidzy, druidzi tak dużo mówią? Nie można od razu do rzeczy.
It's time to let go,
Aż nie mi się nie chce tego czytać.
but I'm holding on to the memories. 'Cause from where I stand, it looks kind of far, but you're
Okej. Czy mam wbić rabkę? U niej. Dobrze, a! Dobrze, to zrobimy sobie jeszcze.
'Cause I
E, ale co wam jeszcze chcę powiedzieć? Jest nowa rzecz.
do what you said
To w sklepie z bonusami. Już wam pokazuję, tylko zejdę z konia. Czekajcie, gdzie ona jest? Gdzie jest ta rzecz?
O, takie rękawice. Ładne, prawda? Ja myślałam, że to by... Bo ja oglądałam filmik z zapowiedzią, ale... I tam jakaś postać była sową, nie? I ja myślałam, że będą sowy do kupienia w Star Stable, ale nie! A i gdyby ktoś pytał, potem trzeba było najpierw na samym początku szukać rumianka do tej herbaty, to rumianek jest przy takim zniszczonym domku. Chyba wiecie, jaki to jest, nie? No to pa. A, no i jeszcze z wiadomość to jest taka, że od dwudziestego do dwudziestego dziewiątego sierpnia nie będę nagrywać, bo jadę na obóz akrobatyczny. Pa!